Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak dodać hasło do pliku Excelowego. Tak naprawdę dwa rodzaje haseł, ponieważ my możemy tutaj te hasła rozróżnić, a za chwilę pokażę Wam, na czym ta różnica polega, no i jak to zrobić. Aby dodać hasło, musimy przejść do pliku, a następnie zapisać go, czyli klikamy zapisz jako, wybieramy lokalizację. No i tutaj oczywiście poza wpisaniem nazwy pliku ja muszę przejść jeszcze do więcej opcji, ponieważ naszym oczom musi ukazać się okienko, w którym będziemy po prostu widzieli naszą ostateczną destynację, tak? Czyli będziemy widzieli tutaj no, to okienko, gdzie my po prostu zapisujemy nowy plik. I w tym okienku, tutaj na dole, w prawym dolnym rogu mamy coś takiego jak narzędzia. Wybieramy więc narzędzia, a następnie opcje ogólne. W opcjach ogólnych mamy tak naprawdę właśnie to okienko, które nas w tym momencie interesuje, czyli tutaj możemy wpisać nasze hasło. No i mamy tutaj dwa rodzaje haseł. Hasło przed otwarciem oraz hasło przed zmianami. Hasło przed otwarciem musi być wpisane oczywiście podczas otwierania pliku, natomiast hasło przed zmianami pojawi się dopiero wtedy, jeżeli my otworzymy plik, wprowadzimy do niego jakieś zmiany, będziemy chcieli go zapisać, no to wtedy bez właśnie wprowadzenia tego tutaj drugiego hasła my tych zmian wprowadzić nie możemy. Możemy wprowadzić tak naprawdę dwa hasła, zarówno przed otwarciem, jak i przed zmianami, albo wybrać jedno bądź drugie. W tym okienku możemy również wybrać opcję zawsze z kopią zapasową, to znaczy plik, który będzie otwarty przez osobę działającą na naszym Excelu, wprowadzi jakieś zmiany, to zawsze będzie zapisywana kopia zapasowa z tym właśnie plikiem, ale przed jeszcze zmianami, czyli będziemy mieli zawsze tą kopię dodatkowo zapasową przed dokonanymi zmianami. Tutaj na dole jeszcze możemy wyświetlić ten komunikat zalecane tylko do odczytu, czyli ten taki żółty pasek, który będzie pojawiał się w momencie, gdy my nasz plik uruchomimy. Czyli możemy wpisać albo dwa hasła, albo jedno wybrane hasło. Dodatkowo możemy stworzyć kopię zapasową oraz możemy wyświetlić informację, że plik jest tylko do odczytu, zabezpieczając nasze dane przed niepożądanymi zmianami bądź niepożądanym otwarciem. Jeżeli interesują Cię szkolenia z Excela, korepetycje, napisz na biuro@uirp.pl. Zapraszam na mój blog, również na stronę uirp.pl. Tam znajdziesz więcej porad dotyczących Excela, e-commerce oraz BaseLinkera. Nie zapomnij również zasubskrybować mojego kanału.